Hej, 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 witajcie na kanale Iris Psychologia Duszy Tarot. Moi drodzy, zapraszam Was do wysłuchania ważnego przesłania, czyli karty dnia na dzień 5 sierpnia 2020 roku. Standardowo wybrałam już kartę dnia oraz kartę wyroczni dopowiadającą i podkreślającą ważność karty dnia. Moi kochani, a więc kartą tego dnia jest dziesiątka buław. Jest to dzień, w którym będziecie czuć, moi drodzy, takie problemy, które wydają Wam się nie do pokonania. Czujecie ten ciężar, tak? Ciężar rzeczy, które nosicie. Jesteście na takim etapie życiowym, że nie macie już takiej siły do dalszego działania, tak? Czujecie pewne zmęczenie z relacjami z jakimiś ludźmi, czujecie przepracowanie, moi drodzy. W pracy karta właśnie mówi o tym wyczerpaniu, o wypaleniu zawodowym, o takim nierozwoju, słuchajcie, nierozwoju waszego zawodowego życia, tak? Wy czujecie, że wasze relacje i rezultaty nie są na tym etapie, którym chcielibyście, by były, tak? Potrzebujecie tak naprawdę odpoczynku, a wy nie macie tego odpoczynku od pracy, dlatego wy czujecie zbyt dużą odpowiedzialność, zbyt dużą ilość pracy, zbyt duży nacisk. W miłości karta mówi o zniechęceniu i przemęczeniu sprawami swojego partnera. Słuchajcie, tak? Potrzebujecie w ogóle, moi drodzy, i to taka rada jest ode mnie, troszeczkę wyciszenia i oddalenia się. Natomiast karta mówi, że w tym dniu właśnie czujecie ten nacisk, słuchajcie, tak? Wy czujecie, że nie macie już siły na dalsze działania, słuchajcie. A radą od karty jest tak, byście robili jeden krok naraz, by nie skupiać się na różnych innych rzeczach, ale skupić się tylko na jednym celu. Pamiętajcie, moi drodzy, że im więcej dróg wybieracie, tym ciężej wam pokonać to wszystko, pokonać ten cel, który jest do pokonania, by go zdobyć, tak? By zdobyć ten cel, pokonać tą pełną drogę, moi drodzy, tak? Wy czujecie taki ciężar, słuchajcie, ciężar pracy, ciężar przemęczenia, słuchajcie. Za dużo bierzecie na siebie i w tym dniu właśnie czujecie to przemęczenie. Za dużo bierzecie na siebie, zamiast skupić się na tym, co dla was jest istotne, słuchajcie. Niewłaściwie czasem oceniacie swoje możliwości i niewłaściwie czasem oceniacie swoją drogę do szczęścia. Sami czasem nie wiecie, którą drogę wybrać, dlatego bierzecie wszystkie sroki za ogon, tak? Dlatego wasze ciężary są takie duże, bo wy sami nie wiecie, co tak naprawdę chcecie. I wy właśnie w tym dniu odczuwacie to wszystko, czujecie się wycieńczeni, macie poczucie zatrzymania się w postępowaniu, w działaniu, słuchajcie, które podjęliście wcześniej. Nie czujecie już tej inspiracji w tym dniu, która was tak naprawdę motywowała, a wręcz przeciwnie, czujecie się rozczarowanie, ponieważ wasze starania zostały zawieszone, one są bezużyteczne, nie przynoszą wam więcej korzyści. Jest to taki sygnał, byście wreszcie ocenili swoją pozycję.
Byście wreszcie pozwolili sobie na wybór tej koniecznej drogi, zakończyli te projekty i rozpoczęli poszukiwania albo nowego natchnienia i nowej drogi, albo byście wybrali tą pewną drogę, bo macie na sobie za duży ciężar wyborów, za dużo pracy w waszym życiu się dzieje. Natomiast, moi drodzy, karta dopowiadająca mówi o pierścieniu. I teraz, kochani, pierścień na tle kart dziesiątki buław mówi o tym, że wchodzą do waszego życia pewne propozycje albo kontrakty, albo jakieś umowy i wy musicie dokonać tego wyboru jednocześnie zrywając z innymi rzeczami, tak? Odbierzcie, w ogóle tak, odbierzcie swoje szczęście, odbierzcie swoją radość i wieczność w tym, co chcecie robić. Za duża ilość pracy was przytłacza, wasze zobowiązania są zbyt duże i wy nie jesteście w stanie tego pokonać i właśnie w tym dniu to po prostu odczuwacie. Odczuwacie ten nacisk z zewnątrz, tak? Nie dajecie rady. Moi drodzy, słuchajcie, podstawą. Zróbcie tylko jeden krok, wybierzcie i skupcie się tylko na jednym celu, a wtedy osiągniecie tą swoją pozycję właśnie w tym życiu, tak? Otrzymacie te pewne szczęścia, odbierzecie radość, odbierzecie wieczność, tak jak mówi pierścień. To wszystko jest wieczne, to wszystko jest zgodne. To wszystko do was wchodzi, tylko wy teraz musicie po prostu najpierw zachować samodyscyplinę. Moi drodzy, samodyscyplina spowoduje to, że sami wybierzecie wreszcie swoją drogę i nie będziecie czuć tego wypalenia zawodowego, tak? Nie będziecie czuć przemęczenia, moi drodzy, nie, bo karta dziesiątki mówi, dziesiątki buław mówi o tym ciężarze, który dźwigacie, słuchajcie. Nie macie na to siły. Moi drodzy, wybierzcie, ale to taka rada ode mnie, wybierzcie sobie jeden cel i trzymajcie się go tak serduchem bardzo mocno i wtedy nie będziecie czuć tego ciężaru, który teraz jest w waszym życiu. Jest on teraz. Jest on teraz. Czujecie duży nacisk, tak? Czujecie, że nie macie już siły na dalsze działania. Być może czujecie takie duże zmęczenie, słuchajcie. A więc radą karty jest Rób jeden krok naraz i skupiaj się na jednym celu. A rada pierścienia mówi o szczęściu, pojednaniu, wieczności, o długoterminowych zobowiązaniach i rozwoju długoterminowego, ale tylko przy jednej rzeczy, słuchajcie. Życzę Wam, byście, moi drodzy, potrafili wybrać to, co chcecie, byście wypoczęli i byście, moi drodzy, zobaczyli, że samodyscyplina, którą powinniście wprowadzić do Waszego życia, pokazuje Wam, kochani, że jedna droga życia to jest jeden krok do szczęścia. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia, pa pa!